Nie ma nas, nie ma nas, nie ma nas jeszcze raz. A teraz rączki do góry! To znają wszyscy na pewno. Łapka! You're a good soldier, choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself up back in the saddle.
No to co? Hej!
Hej, to Marta.
Balbina.
Słuchajcie, dzisiaj byliśmy na targach ślubnych na Stadionie Narodowym i chyba chcemy Wam troszkę o tym opowiedzieć.
Co się wydarzyło, kogo poznałyśmy, czy są jakieś nowości w branży ślubnej, a nawet eventowej, no bo nie ukrywajmy, ślub to też jest event, tylko zorganizowany troszeczkę w innej kolejności przez innych ludzi, tak? No to co, zaczniemy może od tego, że w atrakcjach ślubnych możemy też znaleźć, w branży ślubnej możemy też znaleźć agencję ślubów. Spotkaliśmy na przykład agencję ślubną No Stress Wedding. W ofercie mają na przykład, no od samego początku, tak, w pełni organizacja tego ważnego dnia. Myślę, że bardzo fajna opcja dla tych nieśmiałych i niewiedzących od czego zacząć. Polecamy na sam początek, tak?
No, oczywiście na każdym evencie musi być fotobudka. Znaczy to no, dość niekorzystne <laughs> zdjęcie, bo bardzo z zaskoczenia, ale, ale fotobudki chyba nigdy nie wychodzą z mody, jest ich coraz więcej, fotolustra, fotobudki drewniane, metalowe, jakie tylko zechcecie tak naprawdę i możecie je spersonalizować dosłownie jak chcecie.
Personalizacja, nielimitowana ilość zdjęć, bumerangi, gify, no wszystko, czego tak naprawdę kto potrzebuje.
Bumerangi, wideo,
Nawet są możliwości personalizacji dodatków, tak? Czyli na przykład te wszystkie pocałuj pana młodego, to może być na przykład pocałuj pana Janusza młodego na przykład, albo <laughs> na przykład.
Balbiny po całej Balbinę.
E, dobra, co dalej, co dalej, co dalej?
Dobra, to tak sobie. Dobra, gdzieś tu była... O, wiem co, poznałyśmy na przykład Kacpra Barmana, który jeździ sobie z, z kolegami i robią fajne, kolorowe drinki na, na różnych eventach i swoje bary również personalizują w zależności od tego, jaki event robicie. Może to być motyw rustykalny, bar drewniany, bar totalnie glamour, e, oświetlony, ledowy.
Eko. Ponieważ teraz weszła akcja palety, tak? I nawet bar mogą sobie stworzyć z palet, z wyściółką z trawy, tak? Gdzie to też no, jest dla tych takich właśnie osób, które lubią stodołę na przykład.
No.
<laughs>
No i tam zaraz, zaraz Wam pokażemy właśnie, co nam Kuba opowiedział o jego drinkach i pokazał nam jedno zdjęcie z fajnej realizacji.
Hej, hej, to jest Kacper. Kacper się przedstawi, czym się zajmuje.
Cześć, jestem Kacper, y, dorabiam sobie jako barman, a w sumie zarabiam jako barman. E, co jeszcze mogę opowiedzieć? Chętnie porzucam butelkami, poserwuję drineczki, porozmawiamy, posiedzimy przy barze, będzie miło.
E, co robisz? Pokaż to zdjęcie.
Okej, to akurat jest kolega, bo ja wtedy akurat gasiłem pożar, jak on wywołał.
Aha.
Także miałem problem i w ten sposób. Nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć.
E, no co, no zapraszamy na drinka.
Tak, na drineczkę zapraszam.
Na drinka, koniecznie.
Tutaj przed sobą mam, zupełnie przez przypadek wpadłyśmy na stanowisko jednych z fotografów. Słuchajcie, gdzie było ich od groma.
Gdzie było ich od groma tak naprawdę i tylko oni w pewien sposób jakoś wykazali się kreatywnością tak naprawdę i ich stanowisko było totalnie delikatne, nie zwracając na siebie uwagi. Przykuł, tak, tak.
Mieli tylko jedną książkę, którą Wam zaraz pokażemy i ta jedna książka była po prostu totalnie niesamowita. Słuchajcie, my przyjrzałyśmy naprawdę całą książkę, nie, nie czując straty czasu, nic, zdjęcia są naprawdę cudowne. Jeździli po, do Bali?
Bali, tak, byli na dwumiesięcznej realizacji na Bali, tak, gdzie no kurczę, fajnie połączyć to przyjemne z pożytecznym, czyli i mieli z tego sianko, no i mieli z tego typowy fun, ponieważ nawet robili, to tam robili zdjęcia z drona, nie, robili na jeziorze w nasz, to było na jeziorze, nie pamiętamy nazwy, natomiast piękna, e, uchwycona chwila, nie, z drona.
Nie pamiętam jakim jeziorze. Pięknie. Nie, naprawdę, jeżeli ktoś chce sobie zrobić e, sesję narzeczeńską e, w zupełnie inny sposób i zrobić z tego cudowną książkę, to z całym serduchem polecamy, naprawdę oglądałyśmy ją z otwartymi ustami.
A co najważniejsze, nie musisz mieć na to pomysłu, ponieważ oni dają ci tak naprawdę całe flow. Zapytałyśmy, czy to oni mają swoje pomysły, czy jakby decydują się na inwencję twórczą osób fotografowanych, to nie.
A to są fotografowie z pasją i to pasję naprawdę widać na zdjęciach.
Po ich... Tak, tak. Widać. Tak, to jest w ogóle chyba mieszana para. Tam pan był taki lekko latino, a pani Polka, bardzo fajny team.
Tak mi się wydaje. <laughs> Fajnie.
No. Słuchajcie, kolejnym bardzo fajnym elementem, w ogóle zaskakującym, że to spotkałyśmy na targach ślubnych, nie?
Ja ani razu nie widziałam takiej atrakcji w branży eventowej, a co dopiero w branży weddingowej.
Tak, tak. Dziewczyna maluje na piasku. Jest malowanie piaskiem, gwiezdne show, malowanie światłem, śniegiem, szybkie malowanie, no wszystko, co tylko i wyłącznie z tym naszym artystycznym malowaniem związane. Bardzo fajne rozwiązanie jako podziękowanie dla rodziców i wzruszyłam się chyba sama na tym, jak zobaczyłam, że naprawdę jest narysowany portret rodziców państwa młodych i tam to dla was, od nas.
Podziękowania.
<laughs>
Mnie najbardziej ciekawiło, jak to w ogóle wygląda, no bo samo rysowanie piaskiem, czy to jest piasek, po prostu artystka wszystko zmywa i robi kolejny obraz. Właśnie nie. Artystka sobie stoi przy takim stanowisku, nad którym jest kamera i gdzieś na rzutniku, gdzie sobie państwo młodzi tak naprawdę zażyczą Puszczany jest obraz, co ona maluje, a ona zmienia te obrazy tymi ziarenkami piasku. Nic nie zmazuje, tylko dokłada te ziarenka i tworzy coś niesamowitego. No, moja wyobraźnia tego nie ogarnia totalnie.
Tak. Słuchajcie. Super Bartek, super butelki. Bardzo fajny pomysł jako podziękowanie, jako prezent dla gości, ale również dodatek na stoły, tak? Słoiki z biberkami.
Dodatek na stoły, ale myślę, że jeżeli chodzi o branżę eventową, to jakiekolwiek nadruki na butelkach i na drewnie.
Super butelki i
Bartek powiedział, że nadrukuje dosłownie wszystko, co chcecie.
wszystko, tak. Elementy drewniane, gdzie na przykład może być podziękowanie dla szefa, podziękowanie dla świadkowej za to, że była taka super. No wszelkiego rodzaju tutaj podziękowania, jakie chcecie.
Bardzo często to jest wykorzystywane też jako gif na imprezy firmowe. Firmy czasem chcą, żeby pracownicy mieli jakąś pamiątkę po ich imprezie, a tutaj Bartek powiedział, że nadrukuje wszystko.
Cześć Bartek. To jest Patryk, organizuje. No co organizujesz, co robisz?
Podziękowania dla gości, ewentualnie e, beczułki takie szklane na piperek, na stół miejski, ewentualnie podziękowania dla gości w formie słoiczków, e, słoików.
Podziękowania dla gości.
Na pewno musimy też wspomnieć o dekoracjach artystycznych Artka.
Super Kasia.
Poznałyśmy Kasię, która przyciągnęła nas tak naprawdę swoim stanowiskiem. Są super dekoracje i zaraz Kasia po prostu opowie Wam coś, coś więcej.
Dokładnie. Nie tracimy oczywiście naszej majeczki Pisuły, Majeczka, pani Majo.
Jest niezastąpiona na pewno, ale dzisiaj na targach zaskoczyła nas Artka.
Ale to też jest tak. Dokładnie. Jesteśmy z Kasią. Kasia nam kilka słów opowie o dekoracjach ślubnych, co w tym roku się dzieje.
Cześć. No, głównie w tym roku mamy zieleń, greenery, ale standardowa biel nie, nigdy nas nie opuści.
Mhm.
E, pudrowy róż jak najbardziej, no i dominacja złota.
Czyli tak zwany rustykalny styl, można to tak nazwać, czy bardziej glamour?
E, rustykalny, e, ale glamour również. To są sale pałacowe, namioty, e, gdzie jednak e, młodzi wybiera, wybierają glamour.
Mhm. Wybierają te... Mhm.
Tak.
Czyli tak, u Was znajdziemy na pewno róże.
Znajdziemy róże, znajdziemy zieleń, znajdziemy neutralne kolory, biel, zieleń, ecru, które najczęściej w tym sezonie były wybierane.
Mhm. Mhm. Ale jeśli jest brokat, to musi ten brokat być i widzę, że też jest tutaj wszędzie bardzo fajne rozwiązanie. Myślę, że na pewno się spotkamy.
No to co, słuchajcie. My przedstawiłyśmy Wam te rzeczy, które najbardziej nas zainteresowały. Na suknie ślubne nie patrzyłyśmy.
Spojrzałyśmy, były brokatowe, cudowne, ale do ślubu jeszcze daleko.
Ale to nie ten, nie ten czas.
<laughs>
Zresztą tak, było bardzo duże zainteresowanie i mega promocja na te właśnie obrączki, suknie ślubne, garnitury.
Tak. Suknia. No to to tak naprawdę jest najważniejsze w, w dniu najpiękniejszym na świecie.
Tak, tak, tak.
No, my na razie wolimy zorganizować taki dzień niż same w nim uczestniczyć, ale nieważne.
No.
<laughs>
Liczy się fakt.
Tam nad rzeką dziewczyna siedziała, w czarne oczy miłości zajrzała. Zapytał ją, czy chce, czy jej podoba się. Nie to, że coś, lecz to chyba nie był ten. Mama, mama, mama ostrzegała, będziesz sama.
No dobrze, moi kochani, słuchajcie, dziękujemy wszystkim, którzy, których spotkałyśmy dzisiaj na targach. Naprawdę fajne znajomości, nowe twarze, e, nowe usługi.
Pomysły, nowe pomysły, no bo kurczę, no niektóre rzeczy, no to naprawdę były rzadko kiedy spotykane w tej branży wedding, więc też bardzo fajnie się rozwija pod kątem takim organizacyjnym.
Usługi.
Mamy jeszcze super opaski.
A, tak, jeszcze nie zdjęłyśmy.
Tak, jeszcze nie zdjęłyśmy, więc co? Od nas to tyle.
To, to chyba tyle. Pa!
Brawa, bardzo fajna, o, to jest ich gorsza.
Gościu! No, jeszcze raz, bo nam brzęczałeś.
No, przepraszam, ale właśnie nie chcę wam przeszkadzać.
<laughs> No nie no, co ty, tylko...
Jak Ci się podoba pokój dziecka zrobiony?